Cześć, z tej strony Yarpenn, witajcie w kolejnym odcinku z cyklu Dwarven Bike. Dzisiaj niecodziennie zaczynamy w pociągu, jesteśmy w Bernie, jedziemy do Zurychu, tak oficjalnie, żeby robić zasięgi, a tak naprawdę jedziemy pod Zurych do Pfäffikonu i stamtąd rozpoczynamy wycieczkę po płaskim, mniej więcej 500 metrów przewyższeń, 150 km nad kilkoma jeziorami przez trzy kraje: Szwajcaria, Liechtenstein, Austria. I będą mi dzisiaj towarzyszyły dwie osoby, znacie już z krainy, Grzegorz i Tomek. Niby dzień roboczy, ale w Polsce, tu w Szwajcarii jest w niebo wstąpienie, więc jest święto w całej Szwajcarii i myślałem, że będzie pociąg zawalony, a to póki co jest pusto. I chcę wam pokazać jeszcze jedną rzecz. Jest bistro. Na tym mi zależało, bo będę chciał napić się kawy. No i zaczynamy. Pogoda na razie zimno, jesienne ciuchy. A przypominam, mamy 9 maja. Zjeżdżamy sobie na przystań, bo Tomek musi zmienić dętkę. Ma jakieś problemy. Mleko go zawiodło, he he he. Nie to, że Tomek, tylko że no generalnie jestem przeciwnikiem raczej mleczka. No, jezioro Curyskie. I tak to można się bawić. 20 km za nami, chyba w mordę wind. Średnia 26 na godzinę. Trzecia strefa tętna, więc chyba nie dojadę. Coś tak czuję. Jak nie jedziemy pod słońce, to jest nawet całkiem ładnie.
No i żeby nie było, odcinek szutrowy, mimo że oficjalna trasa rowerowa krajowa numer 9, ale szuter premium, więc nawet drogie rowery przejadą. Ciemno! Ja tu dziś mam lampkę. O! Ale mega! Mega, mega, mega! Oho, czyżby tunel? A, chyba nie zdążę włączyć lampki. My nie lubimy tuneli. Jak się opuści fotochromy, to nawet coś widać. I to jest najtrudniejszy odcinek ponoć w całości dzisiaj. Jedziemy wężykiem, bo procentów jest dużo. Ale chore. O kurde. Ponad 20%. A tam po drugiej stronie fajne jezioro, może wam przybliżę. Miało być plus 7 km, czyli razem 14, ale no nie dzisiaj. Ale pięknie. No było warto. Potem już ma nie być tak ładnie wzdłuż Renu po wałach, ale tu jest mega. I znowu podjazd to nara. Przepięknie. 40 km za nami. Jeszcze tylko 100, może 110. Coś koło tego. Jedziemy. Jest przepięknie. I tak trzymać. Jaram się tymi widokami tutaj niesamowicie, bo ja tu jestem pierwszy raz. Dzisiaj praktycznie 90-95% trasy jest jechana po raz pierwszy. Miało to być 300 km. Choroby, forma, nie udało się. Więc jedziemy chociaż tą połowkę.
To jest mega. Nie wiem, czy się powtarzam, ale Grzegorz wspominał, że dla niego właśnie Walensee jedno z najładniejszych, jeśli nie najładniejsze jezioro Szwajcarii. I jakoś mu się nie dziwię. No i po wielu perturbacjach na 71 km jesteśmy nad ranem. Teraz w zasadzie tym wałem moglibyśmy już jechać do samego końca. Na spokojnie, nudy, ale Szwajcaria, przepiękne widoki, tylko że w mordę wind i będzie masakra. Oczywiście ja spojrzałem rano czy wczoraj, że będzie wiatr nie jest zbyt korzystny. Mogłem dojechać do Zurychu i jechać do domu z wiatrem w plecy, ale to nie byłoby to samo. Chciałem tę stronę odwiedzić, no i masz babo placek. No i tutaj taki skromny znaczek i nic więcej, który mówi o tym, że jesteśmy już w Liechtensteinie. Także Liechtenstein zaliczony. Kolejny kraj do aplikacji Wanderer. Nie pamiętam, czy są za to punkty, czy nie. Ale pokręcimy się teraz chwilę po tym kraju.
Pół kraju. <laughs>
Chcesz jechać w głąb, czy tutaj jedzie po prostu nad Renem?
Nie, możemy jechać nad Renem, bo to i tak będzie zaliczone, nie?
Już masz zaliczone, już możesz wracać.
No. I przez chwilę <clears throat> mignął wam zamek, nazwa pojawia się na ekranie, bo nie mam zielonego pojęcia, co to jest za zamek. O, jest, proszę bardzo. Wiecie co, 76 km. Przebijamy się gdzieś przez Liechtenstein. Jestem tak wypompowany, że jak ja to dojadę, to będzie największy szok chyba w historii krainy yarpenna. Vaduz, stolica Liechtensteinu. I znowu wjechaliśmy do Szwajcarii. Żadnego strażnika, żadnej bramy, nic, kompletnie bramy. Te granice bardzo płynne. Ale widok jest przepiękny. Czy jak na całej trasie jest mordewind, to liczy się podwójnie? No mam nadzieję, że tak. 93 km za nami. Ciągniemy się wzdłuż Renu. Wiatr huczy w uszach. I szukamy teraz jakiejś wody, co paradoksalnie nad samą rzeką będzie trochę problematyczne. 99 km. Jedziemy po zmianach, znaczy tak, oni dają dłuższą, a ja robię cieniznę, ale coś tam próbuję. Tętno między 150 a 160 non-stop, a jutro trzeba iść do pracy i robić, robić, także będzie fajnie. Trzeba iść dzisiaj wcześniej spać, o ile będę w stanie zasnąć. No i po takich długich jazdach na pewno będę się sporo budził w nocy. I jest i stuwa. Dalej wieje niesamowicie. Jest 100 km w przepięknych okolicznościach przyrody. Dobra, gonię, żeby jechać w drafcie. Jak sobie zobaczycie moją strawę potem, ten trening zdjęć nie będzie za dużo, ale zakładam, że sporo zdjęć wrzuci Grzegorz, bo robi fajne zdjęcia, fajnie obrabia. On robi zdjęcia, ja robię film, więc zapraszam do niego, żeby fotki obejrzeć. Możecie napisać pozdro od Yarpenna, że ode mnie jesteście. 106 km i nic tego, nic nowego, jadąc wałem taką trochę jakby ziemią niczyją, jesteśmy w Austrii. Oczywiście miałem jechać do miasta, troszkę tam pojeździć, pojechać dodatkowe kilometry, ale tak wieje, że po prostu ciśniemy dalej. Ale Austria zaliczona. I na 110 kilometrze wyjeżdżamy z Austrii, wracamy do Szwajcarii.
Grecji i chyba już dzisiaj do innego kraju nie wrócimy. No były plany jeszcze ewentualnie na Niemcy, ale to już by było 190. No i troszeczkę chyba za wcześnie i za duży wiatr. Bez wiatru może byśmy spróbowali, ale tak lepiej nie. 114 km. I co? 4 dychy do końca. Jakoś trzeba wytrzymać. Nóg już nie ma, jadę głową. 120 km. Idziemy wzdłuż tej rzeki, która jest po lewej stronie, żeby dojechać już do Jeziora Bodeńskiego. A potem wzdłuż Jeziora Bodeńskiego liczymy na to, że wiatr będzie wreszcie w plecy, nagroda. A na sam koniec gyros. 123 km. No przepraszam, że nie ma takich ujęć gdzieś, że się zatrzymuję, coś oglądam. Mojej twarzy, jakieś widoki. No bo dzisiaj się ciśnie. Towarzystwo trzeba cisnąć. Co oznacza, że będę musiał tę trasę zrobić jeszcze raz, może trochę inaczej. No i w dzień, kiedy nie będzie wiatru, albo będzie wiatr w plecy. Bo dzisiaj to jest dramat. 128 km, wróciliśmy trochę na główną szosę. Mniej przyjemnie, ruch duży, mimo święta. Może gdzieś będzie jakiś zjazd na ścieżkę rowerową, kto wie. Oj, proszę bardzo, i jest. 138. Nie wierzę, że to robię. 438 do góry. Rorschach. No i sekunda przerwy nad jeziorem. W jakimś hafen, coś tam po drodze. Dużo ludzi, trzeba uważać, jak się jedzie. Pleców już nie mam, nóg już nie mam. Ledwo żyję. Ale jakoś dojechać trzeba, zostało jeszcze trochę. 145 km, Arbon i jakieś 9 km do Romanshorn i Gyrosa. Ech, ja chcę już Gyrosa.
I panie i panowie, mamy 150 km. Jest 150. Do końca. Zostały 4 km i będzie gyros. 155 km i dojechaliśmy nad jezioro. Gyros będzie zaraz. Żeby jeszcze bardziej żołądek nam skręciło. Dobra, gyros tak naprawdę to nie gyros, tylko kebab, ale smakuje jak gyros po tylu kilometrach.
Cały dzień nas oszukiwałeś.
Cały dzień ich oszukiwałem, mówiłem, że biorę ich na gyrosa, a wyszedł, że tak naprawdę jest
A wyszedł
Ale ja i tak jechałem na kebaby.
No ale on, no właśnie. No.
A ja się czuję zawiedziony i wracam rowerem. Nie jadę z wami.
No i dobrze, kończymy. <clears throat> 156 km. Są chłopaki zmęczeni chyba tak samo jak ja.
Się zmęczeni.
Ja chyba bardziej.
Ej, nie kłam, bo jedziemy z powrotem jeszcze zaraz.
Tak, jadą po nas z powrotem. A tak naprawdę wsiadamy zaraz w pociąg i ja mam tylko 4 pociągi do domu, także mam bardzo dobre połączenie. To było, no troszkę głupie było, troszkę za dużo dzisiaj. Ale zrobiliśmy i bardzo fajnie. I co? Dobry był kebab?
No, średniawy.
Bardzo.
Średniawe.
Ale było okej.
Średniawe. No, ale mógł być gorszy, nie? Po tylu kilometrach mógł być dużo gorszy.
Mógł być dużo gorszy.
Czy był dobry, to się okaże za 2 godziny.
Jak to kebab? <laughs> No i tak jak mówiłem, trzeba będzie wrócić.
<laughs>
Trzeba będzie zrobić jeszcze raz tę trasę. Fajnie, że byliście, że zobaczyliście ten odcinek, w którym głównie było widać ich plecy. I do zobaczenia na następnym odcinku Krainy Yarpenna. Cześć.